Dzień dobry, tematem lekcji są aminokwasy. Będziemy omawiać ich budowę, otrzymywanie oraz właściwości. Aminokwasy są grupą związków chemicznych, które są szeroko rozpowszechnione w przyrodzie. Występują one zarówno w organizmach zwierzęcych, jak i w organizmach roślinnych oraz są podstawową jednostką budulcową białek. Mamy kilkaset rodzajów aminokwasów, niemniej w skład białek wchodzą tylko i wyłącznie tak zwane aminokwasy białkowe. Są to takie aminokwasy, które na drugim atomie węgla, czyli na tak zwanym atomie węgla alfa, mają przyłączoną grupę aminową w stosunku do grupy karboksylowej. Pozostałe aminokwasy, czyli takie związki, które zawierają zarówno grupę aminową, jak i grupę karboksylową, są również nazywane aminokwasami, ale są to aminokwasy niebiałkowe. Zaczynamy od pierwszego punktu, czyli budowy aminokwasów. Napisałam na tablicy dwie grupy funkcyjne, które we wszystkich aminokwasach występują. Pierwsza grupa to tak zwana grupa aminowa, czyli grupa zbudowana z atomu azotu i dwóch atomów wodoru, inaczej grupa N H dwa. Drugą grupą funkcyjną występującą w aminokwasach jest grupa karboksylowa. Grupa karboksylowa to grupa, o której już wcześniej mówiliśmy, przy okazji kwasów karboksylowych, czyli grupa zbudowana z atomu węgla, atomu tlenu przyłączonego do atomu węgla wiązaniem podwójnym. Jest to tak zwane ugrupowanie karbonylowe, do którego następnie przyłączona jest grupa hydroksylowa O H. Cała grupa nazywana jest grupą karboksylową. Te dwie grupy muszą znaleźć się w związku będącym pochodną węglowodorów, żeby móc mówić o aminokwasach. Przykładem aminokwasu jest na przykład kwas aminooctowy, nazywany inaczej kwasem yy, aminoetanowym. Napiszemy sobie jego wzór. Grupa aminowa, następnie cząsteczka kwasu octowego, w której jeden atom wodoru został zastąpiony ugrupowaniem aminowym. Stąd nazwa kwas aminoetanowy, ponieważ ten cały fragment pochodzi od kwasu etanowego i grupa aminowa, czyli mamy kwas aminoetanowy. Aminoetanowy, inaczej aminooctowy, Nazwa zwyczajowa glicyna. Aminokwasy mają swoje nazwy zwyczajowe, co bardzo ułatwia pisanie na przykład długich łańcuchów polipeptydowych, o których zaraz będziemy sobie mówić. Przejdziemy w trzecim punkcie do właściwości aminokwasów. Proszę, żebyście zapisali punkt trzeci, właściwości aminokwasów. Tak. Co najważniejsze, jeżeli mówimy o właściwościach fizycznych, to aminokwasy, na przykładzie będziemy oczywiście omawiać na przykładzie glicyny, czyli kwasu aminooctowego. Są to substancje stałe, rozpuszczalne w wodzie, rozpuszczalne w wodzie, bezbarwne. Tak? To są typowe właściwości kwasu aminooctowego. Jeżeli mówimy o właściwościach chemicznych, to najważniejszą właściwością chemiczną jest to, że aminokwasy mają odczyn obojętny. Mają odczyn obojętny. Dlaczego? Jeżeli rozpatrzymy sobie kwas aminooctowy, to z jednej strony mamy grupę aminową, a z drugiej strony cząsteczki mamy grupę karboksylową. Tak? Grupa karboksylowa jest grupą kwaśną, czyli nadaje charakteru kwasowego. Natomiast grupa aminowa jest grupą zasadową. Tak? Jeden efekt znoszony jest przez drugi, więc cząsteczka ma odczyn obojętny. W roztworach wodnych aminokwasy występują w tak zwanej formie jonu obojnaczego. Co się dzieje? Wodór z grupy hydroksylowej protonuje grupę aminową. Na grupie aminowej pojawia się cząstkowy ładunek dodatni, natomiast na grupie karboksylowej powstaje cząstkowy ładunek ujemny. Wzajemne efekty są znoszone, mówimy o tak zwanym jonie obojnaczym, natomiast charakter grup zasadowy, kwasowy wzajemnie się znoszą, więc odczyn roztworu wodnego aminokwasów jest obojętny. Kolejnym elementem, jaki będziemy sobie omawiać, jest tworzenie łańcuchów polipeptydowych w tak zwanym procesie kondensacji. Proszę zapisać sobie w punkcie czwartym kondensacja aminokwasów. Kondensacja aminokwasów. Proces kondensacji polega na łączeniu się aminokwasów w długie łańcuchy. Są to tak zwane łańcuchy polipeptydowe, ponieważ o aminokwasach jako pojedynczych jednostkach mówimy, że są to tak zwane peptydy. Tworzenie łańcuchów zbudowanych z aminokwasów to tworzenie łańcuchów polipeptydowych. Zapiszemy sobie kondensację. Kondensacja, tak? Łańcuchy polipeptydowe, tworzenie łańcuchów polipeptydowych. Tak? Łańcuchy polipeptydowe y, tworzone są między aminokwasami, a dokładnie między grupą, między grupą karboksylową jednego aminokwasu, a grupą aminową drugiego aminokwasu. Specjalnie zapisuję wzorem półstrukturalnym aminokwasy, żebyście widzieli, w jaki sposób wiązania peptydowe powstają. Mam grupę karboksylową jednego aminokwasu, jest to glicyna, tak, glicyna, czyli kwas aminooctowy, i rozpisuję strukturalnie grupę aminową drugiego aminokwasu, aby zauważyć, w jaki sposób będzie powstawało wiązanie peptydowe. Wiązanie peptydowe powstaje między grupą karboksylową jednego aminokwasu a grupą aminową drugiego. Polega na utworzeniu wiązania między atomem węgla w grupie karboksylowej a atomem azotu w grupie aminowej z odejściem cząsteczki wody. Napiszemy sobie powstające wiązanie. Fragment pierwszego aminokwasu przepisuję bez zmiany.
Następnie atom węgla grupy karboksylowej i do niego dochodzi grupa aminowa z jednym zachowanym wodorem i pozostały fragment aminokwasu. Tak. W ten sposób powstaje tak zwany dipeptyd. Dipeptyd. Fragment C O N H to jest tak zwane wiązanie peptydowe. Drugim produktem reakcji jest cząsteczka wody. Tak? Grupa O H i wodór dają mi cząsteczkę wody. W ten sposób możemy tworzyć długie łańcuchy polipeptydowe, czyli przyłączać kolejne cząsteczki aminokwasów. Do grupy karboksylowej dojdzie kolejny aminokwas, będący połączeniem tej grupy karboksylowej z kolejną grupą aminową. W ten sposób będziemy tworzyć tripeptydy, tetrapeptydy, pentapeptydy i tak zwane polipeptydy, czyli łańcuchy zbudowane z wielu aminokwasów. Proszę, żeby zapamiętać, że wiązanie peptydowe to jest wiązanie C O N H, czyli wiązanie powstające między grupą karboksylową jednego aminokwasu a grupą aminową drugiego aminokwasu z odejściem cząsteczki wody. Proces ten nazywamy kondensacją aminokwasów. Przechodzimy teraz do zadań. Proszę, żeby otworzyć podręczniki na stronie sto osiemdziesiątej piątej. Strona sto osiemdziesiąta piąta. Tak. Przejdziemy do zadania pierwszego. Oblicz masę cząsteczki glicyloglicyny. Zadanie pierwsze, strona sto osiemdziesiąt pięć. Mamy cząsteczkę glicyloglicyny. Tak. Zapisujemy sobie masa gl, gl, ponieważ aminokwasy mają swoje e, symbole. Są to tak zwane skróty, którymi można zapisywać łańcuchy polipeptydowe. Przykłady tego typu symboli zapisane są w podręczniku na stronie sto osiemdziesiątej piątej, można się z tym zapoznać. My obliczamy teraz masę cząsteczkową dipeptydu złożonego z dwóch cząsteczek e, glicyny. Zapiszemy sobie wzorem półstrukturalnym.
Tak, tu mamy wiązanie peptydowe i drugą cząsteczkę przyłączonej glicyny, tak? W ten sposób mamy dipeptyd glicyloglicynę. Obliczamy jej masę. W jaki sposób to robimy? Oczywiście odczytujemy z układu okresowego masy atomowe poszczególnych pierwiastków. Zaczniemy sobie od wodoru. Najpierw liczymy, ile mamy atomów wodoru w tym łańcuchu. Tu są dwa, tu są dwa, to cztery, pięć, siedem, osiem atomów wodoru. Więc osiem razy jeden unit, bo każdy atom wodoru ma masę jednego unita. Następnie sprawdzamy ilość atomów azotu. jeden, dwa i to wszystko, czyli dwa razy czternaście unitów. Do tego dodajemy węgle. Węgla mamy jeden atom, dwa atomy, trzy atomy, cztery atomy węgla. Każdy ma masę dwunastu unitów i, do, ym, i dodajemy tleny. jeden, dwa, trzy tleny, czyli trzy razy szesnaście unitów. Obliczamy. osiem unitów, dodać dwadzieścia osiem unitów, dodać czterdzieści osiem unitów, trzy razy szesnaście, czterdzieści unitów, razem sto trzydzieści dwa unity i to jest masa cząsteczkowa glicyloglicyny. Przechodzimy do zadania drugiego, strona sto osiemdziesiąt pięć. Oblicz stosunek masowy pierwiastków chemicznych w kwasie aminooctowym. Zapisuję, zapisujemy sobie wzór kwasu aminooctowego. Mamy obliczyć stosunek masowy pierwiastków, czyli stosunek masy azotu do masy węgla, do masy tlenu, do masy wodoru. Takie cztery pierwiastki mamy we wzorze kwasu aminoetanowego. No i teraz oblicza, sprawdzamy liczbę poszczególnych atomów, przemnażając ją przez masę atomową danego pierwiastka. Mamy jeden azot, więc mam jeden raz czternaście unitów, do masa węgla jeden, dwa węgle, czyli dwa razy dwanaście unitów, do masa tlenu, tleny mamy dwa, dwa razy szesnaście unitów, do wodorów dwa, cztery, mam pięć wodorów, pięć razy jeden unit. Ponieważ jest to stosunek, czyli iloraz, więc jednostkę sobie skracamy i mamy czternaście do dwadzieścia cztery do trzydzieści dwa do pięć. Ponieważ jedna z liczb jest liczbą nieparzystą, nie skracamy, tak zostawiamy wynik. Stosunek masowy azotu do węgla, do tlenu, do wodoru wynosi czternaście do dwudziestu czterech do trzydziestu dwóch do pięciu.
I zrobimy sobie jeszcze zadanie czwarte. Zadanie czwarte, strona sto osiemdziesiąta piąta. Napisz wzory półstrukturalne aminokwasów o podanych wzorach sumarycznych. Ja zrobię podpunkt B. Proszę, żebyście sobie samodzielnie spróbowali zrobić podpunkt A. Podpunkt B jest taki C pięć H jedenaście O dwa N. Tak? We wzorze sumarycznym widzę azot, widzę dwa tleny, co sugeruje mi, że mój związek będzie aminokwasem, będzie miał grupę aminową i będzie miał grupę karboksylową, tak? Czyli azot i dwa wodory poświęciłam już na stworzenie grupy aminowej, węgiel, dwa tleny i kolejny wodór na stworzenie grupy karboksylowej. W takim razie zostały mi jeszcze cztery atomy węgla. Jeden już mam, więc jeszcze cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery atomy węgla. Azot już wykorzystałam, mogę go skreślić. Dwa tleny wykorzystałam. Pięć atomów węgla. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć już mam. Wodory mam już trzy, więc zostaje mi jeszcze osiem. Dopisujemy. Pamiętamy, że węgiel w chemii organicznej jest zawsze czterowartościowy. Tak? Więc w ten sposób powstaje mi wzór półstrukturalny aminokwasu. Aminokwas ten zbudowany jest z grupy aminowej karboksylowej oraz czterech dodatkowych atomów węgla połączonych z wodorami, tak aby każdy węgiel był czterowartościowy. Dziękuję.